Nazywam się Maja Siwik, jestem półfinalistką 9. sezonu Top Model. Opowiem trochę o mojej przeszłości, i teraźniejszości i przyszłości. Moje życie przed programem wyglądało dosyć chaotycznie. No, też weszłam w modeling, gdy miałam dokładnie 14 lat. Były wyjazdy, były sesje, były magazyny, po prostu rzeczy, których tak naprawdę dziecko czasem nie powinno robić. Zakończyło się to, gdy miałam 17, prawie 18 lat. Chodziłam do szkoły, pracowałam jako kelnerka, pracowałam w restauracji, później zaczęłam pracować w fast foodzie i robić burgery. Zawsze z tego obserwujące mnie osoby się śmieją, że tak naprawdę super dziewczyna, która była modelką i teraz do tego wraca. Przechodziła po prostu przez taki czas, kiedy potrafiłam pracować na zmywaku, w kuchni, na kelnerstwie. Z pewnością bardzo chciałam wrócić do tego świata po prostu modelingowego. Też chciałam się sprawdzić w tym programie. Chciałam zobaczyć, jak zareagują na mnie jury, czy dadzą mi szansę, jak ludzie na mnie zareagują. Chciałam też spełnić swoje marzenie wrócenia do tego, czego tak naprawdę sama odpuściłam. Więc Top Model dało mi ogromną szansę. Ja zgłoszenie, co najlepsze, wysłałam jeden dzień przed końcem zgłoszeń. Na casting w ogóle byłam przerażona pojechać. Co najlepsze, miałam zapakowane wszystkie ciuchy do przebrania, czego nie zrobiłam. <laughs> Poszłam w zwykłych dżinsach i w koszulce na casting, bo zapomniałam swoich ciuchów z auta, a już nie mogłam się po nie wrócić. No i oczywiście weszła to taka Maja. Najpierw była rozmowa z Michałem, gdy jeszcze powiedział, że on mnie zna, a ja go całkowicie w ogóle nie rozpoznaję. Oprócz tego, że oczywiście go znam z telewizji, to już był dla mnie takie, o Boże, wstyd. Jeżeli on cię zna, ty go nie znasz, to już trochę sorry. No i moje okropne wejście do jury, czyli Maja, która się całkowicie telepała, nie potrafiła się uśmiechnąć. Weszłam po prostu z takim swoim prawdziwym grymasem i po prostu tak stanęłam i chyba czekałam na pytania od nich, niż sama na nie chciałam odpowiadać. Wobec programu miałam takie oczekiwanie, by zaakceptowano mnie taką, jaką jestem. Chciałam wrócić w ten świat modelingu i chciałam się sprawdzić właśnie w tych zadaniach, no takich, których naprawdę w świecie modelingu może nie ma, ale są to naprawdę takie zadania, które mogą trochę przynieść nauki w dalszym życiu, więc z pewnością tego wymagałam. Film podwodny. To była dla mnie całkowita katorga, kiedy ja w życiu nie pływałam z tlenem w butli.
I lepiej mi wyszło po prostu nabranie powietrza w płuca, zatkanie nosa, niż w ogóle oddychanie przez to. No, filmik trwa krótko, a nagrywało się go bardzo długo, bo trudno było mi odetchnąć w ogóle po wypłynięciu. Nie miałam już siły, cały czas moja sukienka zawiązywała się wokół moje nogi, nawet w nogi ratownika, plus miałam obważniki na biodrach, bo no, trzeba było dosyć szybko zejść na dno do tego filmu. Czego no, jeżeli ktoś ma jakąś małą masę ciała, no to szybko się nie zejdzie i nie zanurzy. No ten film na pewno był najtrudniejszym, co mnie spotkało w Top Model. Bardzo fajnym zadaniem było bieganie sobie w Grecji po ulicach i robienia zdjęć w grupie, co nie jest jakimś może dla niektórych wybitną taką rzeczą, ale dla mnie było super, bo naprawdę, no halo, jesteśmy w Grecji, biegamy, aparat, fajne ciuchy, zainteresowanie ludzi po prostu było całkowite. Ale samo to, że super bawiliśmy się w swoim towarzystwie, bo już się tak zbliżyliśmy w tym czasie do siebie, byliśmy tam tylko w piątkę, więc naprawdę to już byliśmy tak zżyci ze sobą, że to był na pewno wspaniały czas dla nas wszystkich. Moja metamorfoza nie była jakoś spektakularnie ogromna, w sensie takim, że w moim oczywiście myśleniu, bo bałam się, że zostaną obcięte dosyć krótko, bo słyszałam pogłoski, że miałam mieć grzywkę do połowy czoła i bardzo krótko ścięte włosy. No byłam tym faktem przerażona całkowicie, plus gdy Łukasz Urbański do mnie podszedł i powiedział, żebym opowiedziała o włosach, które bym chciała. Ja powiedziałam o blondzie, że na przykład tak, w takim się nigdy nie widziałam, może trochę właśnie krótsze niż moje, blond, i powiedział, ale to jest przecież nudne, to jest takie, siakie. I ja już byłam tak strasznie przerażona, że gdy w sumie zaczęto mi je farbować, obcinać, podeszłam do lustra i zobaczyłam te włosy, o których całkowicie się wypowiedziałam, to już takie było wielkie odetchnięcie z tego powodu, że wyglądałam jak człowiek <laughs> i to bardzo ładny człowiek, więc no, jestem zadowolona z metamorfozy. Tak jak cały czas słyszeliśmy, my byliśmy tą naprawdę taką jedną z wielu edycji, ale jedną taką, która była tak mocno zżyta, że od samego początku wszyscy zaczęliśmy się kolegować. Nigdy nie było tak, że było po kilka grupek i ktoś się do kogoś nie odzywał. Były jakieś małe zgrzyty, ale zawsze wszyscy byliśmy razem. Śmieszek to wiadomo, to już jest całkowity finalista i osoba, która wygrała cały Top Model, a no Śmieszek oczywiście to wszystko idzie do nazwiska, zawsze żartował, zawsze wszystkich podbudowywał. Mariusz to był naszym takim kucharzem domowym, że zawsze codziennie rano owsianki, jakieś jedzonko fit, no to zawsze było. Była mamuśka Karolina Kuczyńska, która wmatkowała nam wszystkim. Ale ogólnie sądzę, że każdy z nas był bardzo ze sobą zżyty, że jesteśmy wspaniałą grupą, że będziemy też wspaniałą grupą i po programie, bo No kurde, do tej pory nam się udało, czy przed Fashion Weekiem, czy po Fashion Weeku do finału, cały czas mamy ten ze sobą kontakt. Bardzo dużo osób mocno się zakolegowało, tak naprawdę, że do siebie przyjeżdżają, jeżdżą gdzieś na wycieczki, więc to jest bardzo fajne. Z pewnością program w moim życiu zmienił całe podejście takie, że za bardzo polegam na takich rzeczach, że chcę jak najwięcej, chcę jak wszystko najlepiej zrobić, a czasem po prostu warto trochę zluzować, podejść do wszystkiego z takim luzem. No, wiem, że dla każdego, kto teraz brał po prostu ten udział w tej 9. edycji Top Model, jest to ten taki czas, kiedy jest najbardziej gorąco, kiedy mamy tą chwilę, kiedy mamy ten czas, on jest dla nas, więc powinniśmy każdy w jaką stronę chce iść, iść w nią i jak najbardziej czerpać z tego, co program nam dał. Z pewnością poradziłabym nie poddawania się, pójścia dalej i dalej, rozwijania się i by się nigdy nie poddawać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli ktoś z Was nie oglądał 9. edycji Top Model, zapraszam na player, gdzie znajdziecie wszystkie odcinki. Zapraszam Was również na kanał YouTube'owy TVN Fashion.